Przedsiębiorstwo Usług i Inżynierii Komunalnej w Łukowie przypomina, że od nowego roku wzrosną ceny taryf za dostarczanie wody i odbiór ścieków. Będzie to podwyżka, która została zatwierdzona przez spółkę Wody Polskie już w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku.
Niestety wpisujemy się w szereg niedobrych informacji związanych z cenami. Wszystko, cała rzeczywistość, która nas otacza, nasze zakupy codzienne, nasze rachunki, które co miesiąc płacimy, padają ofiarą inflacji i rosną z miesiąca na miesiąc. Kolejny rok rozpoczniemy od nieznacznej podwyżki cen wody i ścieków. To jest łączna podwyżka na poziomie, jeżeli weźmiemy metr sześcienny wody i metr sześcienny ścieków, na poziomie czterdziestu ośmiu groszy brutto, czyli przeciętne mieszkanie w bloku odczuje to na poziomie jakichś trzech złotych w miesięcznym rachunku za wodę i ścieki.
Prezes Przedsiębiorstwa Usług i Inżynierii Komunalnej Paweł Krasuski podkreśla, że pomimo podwyżki rachunki za wodę i ścieki w Łukowie są i tak jednymi z najniższych w regionie.
Porównaliśmy swoje ceny z cenami otaczających nas powiatów, miast powiatowych i w wyniku takiego porównania, tworząc pewien średni rachunek, to jest rachunek, który nie występuje w rzeczywistości, natomiast uwzględnia zarówno charakterystykę, czyli wielkość zużycia domów jednorodzinnych, mieszkań w blokach, uwzględnia również pewną strukturę zamieszkania dla miasta Łuków, czyli około połowy naszych odbiorców to są mieszkańcy w zabudowie wielorodzinnej, a połowa to jest zabudowa jednorodzinna. I tworząc taki, może nazwę to ranking, natomiast taką bazę porównawczą, to jest chyba lepsze określenie, doszliśmy do wniosku, że tak sięgając na północy od Siemiatycz, na południu aż po Puławy i Lubartów, jesteśmy w czołówce, jeżeli chodzi o niskość, a nie wysokość tego rachunku. Czyli krótko mówiąc, zaraz za Sokołowem Podlaskim i Siedlcami taki przeciętny rachunek za wodę i ścieki, przeciętny miesięczny rachunek wynosi około sześćdziesiąt złotych i to jest bardzo dobry wynik. To znaczy, że mamy jedne z najniższych cen, uwzględniając właśnie tą wspomnianą przeze mnie specyfikę rachunków, specyfikę struktury, struktury zamieszkania w, w poszczególnych, w poszczególnych miastach.
Prezes Paweł Krasuski dodaje również.
Dzisiaj myślę, że śmiało można powiedzieć, że jesteśmy w oparach pewnego szaleństwa cenowego.
Wielu z nas odczuwa ceny energii elektrycznej również w swoich domowych budżetach. Część osób odczuła galopujące ceny węgla, galopujące ceny gazu. Nie wiemy, co się wydarzy w najbliższych miesiącach. Natomiast my jako spółka również odczuwamy kwestie związane z cenami paliw. Dzisiaj ja przyznam szczerze, że każdy poranek rozpoczynam od tego, żeby zobaczyć, jak wygląda cena ropy naftowej, jak wygląda kurs dolara i nadal się zastanawiam, dlaczego cena ropy i dolara nie koresponduje z ceną paliwa na stacji benzynowej, paliwa, które wlewamy do naszych ciężarówek, żeby odebrać śmieci od mieszkańców. To jest dziwne, mam nadzieję, że ta sytuacja zostanie w jakiś sposób ustabilizowana, rozwiązana. Wydaje mi się, że to jest sytuacja nienaturalna i być może po, podobnie jak w sytuacji wody mamy do czynienia z lokalnymi monopolami, tak samo jeżeli chodzi o ceny paliw, mamy do czynienia ze swego rodzaju monopolem, monopolem wytwórczym. Być może wypadałoby, żeby powstała jakaś instytucja, która tak jak Wody Polskie kontroluje, kontrolują spółki komunalne, spółki z zakresu wody i ścieków, tak samo by kontrolowała ceny paliw, które są dostarczane na stacje benzynowe.
Nowe taryfy za wodę i ścieki zaczną obowiązywać od piątego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.